Drodzy Państwo, mecz o Mistrzostwo Świata, kolejny polski arcymistrz czy fenomenalne występy Miłosza Szpara. Nie miałem łatwego zadania, od czego zaczniemy dzisiejsze wiadomości, natomiast zaczniemy od tego trzeciego, czyli od występów Miłosza Szpara. Podkreślam tutaj liczbę mnogą, o czym przekonamy się za chwilę, który zdobył trzecie miejsce w Titled Tuesday. To na pewno największy sukces w tym tygodniu z internetowych szachów wśród naszych reprezentantów. Miłosz zdobył dziewięć i pół punktu z jedenastu partii, miał tyle samo punktów co Alireza i Hikaru, którzy zajęli miejsce pierwsze i drugie. Niestety zabrakło punktacji pomocniczej. Tutaj troszeczkę się dziwię, bo Miłosz naprawdę miał ciężki dystans do pokonania, aż siedmiu zawodników z rankingiem powyżej trzech tysięcy, więc nie wiem, co by musiał zrobić, żeby jego punktacja pomocnicza była jeszcze lepsza. Tak jak mówiłem, że Jan Krzysztof Duda regularnie ostatnimi czasy zdobywa trzecie miejsce, tak tym razem ta sztuka udała się Miłoszowi, który w tych Titled Tuesday naprawdę ma dosyć duże doświadczenie, gra je praktycznie co tydzień, o ile pozwala mu na to grafik turniejowy. No i w końcu się udało. Pamiętam, że Miłosz raz zajął czwarte miejsce, natomiast miejsca na podium nigdy nie zajął i w ten sposób mamy kolejnego Polaka, który jest notowany w pierwszej trójce Titled Tuesday. Miejmy nadzieję, że Miłosz się nad tym nie zatrzyma, bo oczywiście takie występy dają pewną wiarę na to, że na stałe zagości w tych pierwszych trójkach. Tym bardziej, że mogło być jeszcze lepiej, bo na przykład w partii z Alirezą podstawił pionka niestety w trzecim ruchu, gdzie spodziewając się, że rywal zagra D pięć i po E pięć przejdą do zamkniętego wariantu w obronie Caro-Kann, Alireza wybrał rzadsze posunięcie, czyli D sześć, no i Miłosz nie wyhamował, zagrał E pięć i po wybiciu, wybiciu hetman A pięć stracił pionka na motywie podwójnego ataku. Oczywiście jak to ze szczęściem bywa, w niektórych partiach było więcej szczęścia, w innych jak w tej było mniej szczęścia, no ale koniec końców trzecie miejsce na pewno powinno cieszyć i na pewno powinno napawać optymizmem. Jeżeli chodzi o występy innych Polaków w tym turnieju, to drugi wśród Polaków był Kacper Drozdowski, który zakończył turniej na miejscu piętnastym, a trzeci spośród Polaków był z siedmioma punktami Dawid Janaszak, który zajął miejsce numer sześćdziesiąt pięć. Jeżeli chodzi o turniej wcześniejszej Titled Tuesday, to był popis Polaków młodego pokolenia, gdzie najlepszy spośród Polaków był Paweł Sowiński, zdobywając osiem i pół punkta i zajmując miejsce numer osiemnaście. Drugi był mistrz świata do lat czternastu, czyli Patryk Cieślak, który zajął miejsce dwudzieste ósme i zdobył osiem punktów. No a trzeci spośród Polaków był wspomniany Miłosz Szpar, który na początku był trzeci spośród Polaków po dosyć nieudanym występie, natomiast w wieczornym Titled Tuesday wszystko sobie nadrobił z nawiązką. Jeżeli chodzi o Miłosza, mówiłem o jego występach, bo do kolejnego występu możemy zaliczyć zdobycie rankingu trzech tysięcy w szachach błyskawicznych po raz pierwszy. Kiedyś już był naprawdę blisko, brakowało mu kilkunastu czy nawet dziesięciu oczek i Później się troszeczkę oddalił, natomiast teraz to trzy tysiące zostało przekroczone i to wygrywając trzy zero z bardzo silnym zawodnikiem z Rosji, który na Titled Tuesday regularnie zajmuje wysokie pozycje, dlatego gratulacje dla Miłosza. Dodatkowo, jak tutaj widzimy, grał mecz z Igorem Janikiem, który możecie prześledzić na kanale Miłosza, gdzie też wygrał z Igorem Janikiem w meczu złożonym z szachów szybkich, szachów błyskawicznych i szachów tempem bullet. Teraz na tapet weźmy występ Polaków w Mistrzostwach Europy. To już będzie ostatni odcinek sagi, którą zaczęliśmy trzy wiadomości temu od zapowiedzi występu Polaków na Mistrzostwach Europy. Teraz wszystko się już wyjaśniło, całe rozgrywki dobiegły końca. Niestety żadnego Polaka na podium nie zobaczymy, natomiast aż dwóch Polaków zakwalifikowało się do Pucharu Świata. Kacper Piorun, który po nieco gorszym starcie, dosyć frustrującym dla tego zawodnika, co pamiętamy po jednym z wpisów na portalu X, i Mateusz Bartel, zajmując odpowiednio miejsce dziesiąte i jedenaste, zakwalifikowali się do Pucharu Świata, ale zawodnikiem, który był największym zaskoczeniem na tych mistrzostwach, był zdecydowanie Jakub Kosakowski, który nie dość, że zyskał dwadzieścia jeden oczek do swojego już i tak wysokiego rankingu powyżej dwa tysiące pięćset, to zdobył, co najważniejsze, ostatnią normę na tytuł arcymistrza i tym samym stał się sześćdziesiątym pierwszym polskim arcymistrzem. Co prawda musimy jeszcze poczekać, miesiąc, może parę miesięcy, nie wiadomo kiedy FIDE się zbierze i zwoła kongres. Może w przypadku meczu o Mistrzostwo Świata, który rozbywa, odgrywa się teraz, będzie to ten miesiąc, może następny. W przypadku jak się zbiorą przy okazji Mistrzostw Świata w szachach szybkich i błyskawicznych, zobaczymy. Natomiast tego tytułu już Jakubowi nikt nie odbierze i o ile uiści opłatę i pewne formalności zostaną wypełnione, no to ten tytuł arcymistrza przy jego nazwisku rychło zobaczymy. Ten turniej należał do bardzo udanych. U Jakuba wygrał na zawołanie ostatnią partię, to znaczy ostatnią, która liczyła się w walce o normę, czyli partię numer dziewięć, i później jeszcze wygrał z zawodnikiem powyżej dwa tysiące sześćset kolejnym, już trzecim na tym turnieju, wygrał z nim kolorem czarnym. Zakończył turniej remisem, więc pewien niedosyt pozostał, bo gdyby wygrał ostatnią rundę, widzielibyśmy aż trzech Polaków w Pucharze Świata, ale głównym założeniem Jakuba na ten turniej było zdobycie ostatniej normy i tytułu arcymistrza, co mu się udało. Więc jeżeli chodzi o występ Polaków na Mistrzostwach Europy, można go uznać za całkiem udany, dwóch reprezentantów w Pucharze Świata, no i kolejny sześćdziesiąty pierwszy polski arcymistrz, pierwszy z rocznika dwa tysiące drugiego. Jest to dosyć pocieszające, bo rocznik dwa tysiące drugi jest jednym z najsilniejszych, z największą konkurencją, jeżeli chodzi o dobrych zawodników, natomiast brakowało arcymistrza w tym roczniku, no i w końcu ten arcymistrz został zdobyty. Miejmy nadzieję, że za niedługo dołączą kolejni. Miłosz Szpar jest już naprawdę bardzo blisko. Jeżeli chodzi o inne występy Polaków, to warto będzie śledzić turniej w Singapurze, który odbywa się równolegle z meczem o Mistrzostwo Świata. Rozpocznie się za parę dni i mamy aż pięciu reprezentantów Czterech arcymistrzów, czyli Kacpra Pioruna, Szymona Gumularza, Grzegorza Nasutę i Jana Klimkowskiego, który jest arcymistrzem, ale formalnie jeszcze tego tytułu nie otrzymał. Ta sama droga formalna czeka go co Jakuba Kosakowskiego. No i mistrz międzynarodowy Jakub Seman, który będzie walczył o swoją drugą normę na arcymistrza i potencjalnie włączy się w wyścig o sześćdziesiątego drugiego polskiego arcymistrza, do którego już mu naprawdę niewiele brakuje. Parę oczek rankingowych plus dwie normy, co na zawodnika tak młodego, z tak dobrą formą, no nie powinno być to lata, a bardziej jak już coś jeden rok. Jeżeli chodzi o inne turnieje, o których warto wspomnieć, to odbyły się Mistrzostwa Polski do lat dwudziestu w szachach. Tutaj widzicie medalistów, natomiast najważniejsze miejsce w tych mistrzostwach to pier- pierwsze miejsce, czyli zdobyte przez Filipa Łuczaka, a to z tego powodu, że ten zawodnik zagra w Mistrzostwach Świata do lat dwudziestu za rok i zagra w Mistrzostwach Polski. Także już znamy czterech zawodników, którzy będą grali w Mistrzostwach Polski. Filip Łuczak dołączył do trzech pierwszych medalistów ubiegłorocznych Mistrzostwach Polski i ci czterej panowie na pewno już zagrają w dziesięcioosobowym turnieju. Reszta miejsc się rozstrzygnie już niedługo na półfinałach Mistrzostw Polski, które odbędą się w grudniu i na liście rankingowej, która z tego co kojarzę jest brana ze stycznia roku następnego, więc za niedługo już poznamy cały skład. Teraz trochę o Mistrzostwach Świata, ale zanim przejdziemy do meczu Dinga z Gukeshem, to są Mistrzostwa Świata do lat ośmiu, dziesięciu i dwunastu, grają nasi reprezentanci. Największe szanse mamy w grupie do lat dwunastu wśród mężczyzn, gdzie Antoni Radzimski i Wiktor Golic dzielnie walczą o medale. Nawet był bratobójczy pojedynek, gdzie Wiktor Golic przegrał partię. Niestety przegrał, mówię niestety, bo miał pozycję bardzo obiecującą, wręcz wygraną i jedna podstawka, nerwy zadecydowały, ale ten zawodnik ma jeszcze wszystko w swoich rękach, bo teraz zmierzy się z zawodnikiem, który jest na samodzielnym prowadzeniu i jeżeli go pokona, to ci panowie zrównają się punktami. Dwie rundy do końca zostały, trzymamy kciuki za naszych reprezentantów. Teraz szybka wstawka, oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem i subskrypcji na moim kanale, natomiast jeszcze chciałbym poprosić Was, a może nawet dać Wam okazję, żebyście na mail, który Wam się wyświetla teraz na ekranie, wysyłali pozycje, które chcecie zobaczyć w niedawno zaczętej serii, czyli Dobry Ruch w sześćdziesiąt sekund. Bardzo ciepło ją przyjęliście, więc ta seria będzie kontynuowana i wpadł mi do głowy pomysł, że fajnie jakby widzowie mogli podsyłać pozycje, z którymi mają problem i będę starał się je wytłumaczyć tak dobrze, jak jest to możliwe w sześćdziesiąt sekund, więc zapraszam do wysyłania pozycji z Waszych partii, pozycji z zadań, ogólnie pozycji, których nie do końca rozumiecie, na adres podany na ekranie.
A jak już mowa o meczu o Mistrzostwo Świata, to przejdźmy sobie do meczu, do powtórki meczu o Mistrzostwo Świata z dwa tysiące osiemnastego roku. Jak już mówiłem w paru poprzednich odcinkach, Carlsen versus Caruana stanie się faktem w Singapurze przed meczem Dinga. Co prawda spodziewałem się troszeczkę dłuższego meczu niż dwupartiowy mecz w szachy dziewięćset sześćdziesiąt, no ale dwie partie lepsze niż nic. Panowie rozegrali dwie partie. W pierwszej wygrał Magnus po bardzo ciekawym przerzucie wieży, to aż warto pokazać. Oczywiście szachy dziewięćset sześćdziesiąt, więc nie są to standardowe szachy, tylko figury na początku partii są losowane, co skutkuje różnymi dziwnymi ustawieniami typu skoczek w rogu, który może zostać już zaatakowany w drugim posunięciu, bo jest figurą niebronioną. Natomiast to, co bym w tej partii chciał podkreślić, to bardzo fajny manewr Magnusa, który zapewnił mu zwycięstwo. Były to jedyne ruchy, czyli wieża poszła przez F trzy, za chwilę poszła na pole H trzy, w sztuczny dosyć sposób obroniła pionka, w zwykłych szachach tego nie widzimy. Dodatkowo stworzyła nacisk na króla przeciwnika, no i Fabiano Caruana nie zdołał się obronić przed tym naciskiem. W drugiej partii miał spore szanse na wyrównanie, miał nawet obiektywnie wygraną końcówkę wieżową, natomiast kto jak kto, ale Magnus Carlsen w tych wieżówkach jest jednym z najlepszych na świecie, broni się w nich bardzo dobrze, no i koniec końców udało się mu tą pozycję ustać, co zapewniło mu zwycięstwo, dosyć skromne, po półtorej do dwu, do pół, no ale w meczu dwupartiowym ciężko marzyć o wyższym zwycięstwie. Teraz przejdźmy sobie do meczu o Mistrzostwo Świata pomiędzy Gukeshem a Dingiem. Panowie rozpoczęli już pierwszą partię. Gukesh gra białymi, Ding gra czarnymi. Jak widzimy, jakaś obrona francuska. Pewnie jak oglądacie ten odcinek, już znacie wynik, więc najwyżej was zaproszę na jutro na kanał Chess kropka com Polska, gdzie będę ten mecz dla was komentował. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o ostatnie predykcje przed meczem, to pojawiły się one na kanale Take Take Take, gdzie Magnus Carlsen wypowiedział się na ten temat. Pojawiły się też one na kanale Dawida Czerwa, gdzie skład Chess kropka comu przygotował artykuł na ten temat. I też pojawiło się nagranie na kanale Hikaru, gdzie nie dość, że bierze predykcje z tego turnieju, no to jeszcze je komentuje, więc jak ktoś jest fanem tego typu predykcji, to zachęcam do zapoznania się z tymi materiałami. Jest to do, dosyć dużo minut kontentu na ten temat. Jeżeli ktoś mnie zapyta, jak ja obstawiam ten wynik, są jeszcze ostatnie chwile na to, jak żadna partia się nie zakończyła i w żadnej partii nie ma nigdy decydującej przewagi. Ja od początku czułem, że Ding może wygrać. Wiadomo, faworytem na ten moment nie jest, ale obstawiałbym, że Ding wygra w trzynastu partiach, czyli siedem i pół do pięciu i pół. No i zobaczymy, czy moje predykcje pokryją się w rzeczy-, z rzeczywistością, czy lepiej, żebym nie grał nigdy w życiu w totolotka. To zobaczymy.
Zapraszam na jutro na kanał Chess kropka com Polska, gdzie będę miał przyjemność komentować. No i szykuje się prawdziwe paręnaście dni szachowej uczty. I jeszcze na sam koniec chciałbym zachęcić do kibicowania, ponieważ ja wybiorę się też na turniej, co ostatnio jest zjawiskiem dosyć rzadkim. Będą to Mistrzostwa Polski w szachach błyskawicznych rozgrywane w Opolu. Mam czwarty numer startowy, więc mam nadzieję, że powalczę nawet o wyższe lokaty, o medale Mistrzostw Polski. Zobaczymy, jak się to wszystko ułoży. Ten turniej już w sobotę, pewnie w następnych wiadomościach co nieco o nim wspomnę, szczególnie jak zajmę miejsce pierwsze albo miejsce medalowe. Jeżeli zajmę miejsce niższe, to zobaczymy, czy o nim wspomnę, więc zachęcam do kibicowania i ci, którzy wytrwali do tego momentu, niech napiszą w komentarzu Mistrzostwa Polski w szachach błyskawicznych. Wtedy będę wiedział, że przesłuchaliście całego odcinka uważnie. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.